Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, pana doktora Tomasza Oknińskiego, lekarz chirurg
Tak, jestem chirurgiem ogólnym, pracuję w szpitalu od piętnastu lat i również prowadzę praktykę prywatną.
i prywatnie jest pan tatą czwórki dzieci. Udało się wcześniej dowiedzieć, więc w temacie też z doświadczeniem dziecięcym, nie tylko medycznym.
Tak jest.
Panie doktorze, proszę powiedzieć, jak to jest, bo nastał sezon grzewczy, czyli zaczął się sezon na te wszystkie gluty, kaszel, suche powietrze i tak dalej. Czy jaka jest tego przyczyna tak naprawdę?
Poza tym, że są wirusy, które są wszędzie, jeśli nasze dzieci chodzą do przedszkola i mają kontakt z innymi dziećmi, no to mają kontakt z wirusami.
Mhm. Mhm.
Ale również nie bez znaczenia jest środowisko, w którym przebywają na co dzień, czyli przedszkole, jak i dom.
Mhm. Mhm.
I atmosfera, która jest w domu, mówię o jakość powietrza, ma niebagatelne znaczenie dla podrażnienia układu oddechowego, a co za tym idzie, ułatwienia infekcji chociażby wirusowej o bakteryjnej niesmak.
Mhm. Mhm. A co możemy z tym zrobić? Jak, jak możemy temu przeciwdziałać? No bo...
Należy pamiętać, że powietrze w domu, wbrew temu, co nam się wydaje, mimo wietrzenia jest dużo gorsze niż na zewnątrz.
Mhm.
Mieszkamy w dużym mieście, gdzie mamy problem smogu, więc trzeba sobie wyobrazić, że to powietrze w domu będzie jeszcze gorsze niż jest na zewnątrz.
Mhm. Mhm.
Dlatego też wymyślono urządzenia, które umożliwiają oczyszczenie tego powietrza, jak i jego nawilżenie. Dlatego, że należy pamiętać, że powietrze, którym oddychamy w okresie sezonu grzewczego, jest wiele razy bardziej suche niż być powinno.
Mhm.
Dlatego, że wilgotność spada poniżej dziesięciu procent, a powyżej powinna być powyżej czterdziestu procent.
Okej, to ciekawe.
Czyli to powietrze jest przesuszone, a poza tym mamy tendencję do przegrzewania jeszcze mieszkań, szczególnie w nocy.
Mhm. Jasne. To tak.
Obecnie kaloryfery mają tak dobrze i precyzyjnie dostosowane urządzenia, narzędzia do regulacji temperatury, że powinniśmy zwrócić na to uwagę, dlatego że powinna być to temperatura poniżej dwudziestu stopni.
Mhm. Okej. A proszę mi powiedzieć, bo mam tu kilka takich ciekawych pytań, które się pojawiły w trakcie jakichś tam artykułów, może inaczej relacji na żywo, którą dzisiaj kręciliśmy, albo artykułów, które pisaliśmy właśnie o tym sezonie, że tak powiem, glutowym, bo tak w tym naszym slangu mamowym się o tym mówi. W czym tak naprawdę pomaga nawilżacz powietrza?
<clears throat> Pomaga w podniesieniu wilgotności, dlatego że powietrze, którym oddychamy, jeżeli jest suche, wysusza nasze śluzówki, czyli zagęszcza śluz, utrudnia naturalnym mechanizmom opróżnianie dróg oddechowych z pyłów, z drobnoustrojów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Im lepiej jest nawilżona, nawilżone są drogi oddechowe, tym te naturalne mechanizmy obrony są skuteczniejsze.
Mhm. A proszę powiedzieć, czyli tak, katar, kaszel, u dzieci tak zwana sapka, dobrze mówię?
Tak, to u niemowląt jest takie coś.
Okej, u niemowląt. Jakie jeszcze objawy mogą wystąpić w związku z właśnie zbyt suchym powietrzem w domu?
Kolejną rzeczą, która jest bardzo często zauważana obecnie u dzieci, to są wszelkiego typu alergie. Są to alergie pokarmowe, są to alergie e, wziewne i alergie skórne.
Mhm. Mhm.
Suchość powietrza bezwzględnie wpływa na pogorszenie i zwiększenie objawów alergii skórnych, podrażnień wszelakich.
Mhm.
Dziecko się drapie, dziecko ma gorszy sen i co za tym idzie, również gorzej funkcjonuje w ciągu dnia.
Mhm. Tak, to chyba szczególnie właśnie w przypadku tych dzieci, które mają na przykład A Z S, prawda? Albo a teraz jest całe mnóstwo, zresztą wiem, bo jestem mamą dwójki takich dzieci, więc doskonale o tym wiem.
Dokładnie tak. Także nawet jeśli staramy się, żeby dziecko miało odpowiednie ubrania, żeby było kąpane w odpowiedni, z odpowiednimi środkami, ale zapomnimy o czymś, co się nazywa nawilżenie powietrza, to to nie jest pełna opieka nad dzieckiem z problemem skórnym.
Mhm. Tak. Mhm. A, czyli kiedy, kiedy tak naprawdę jest ten moment, kiedy powinniśmy zainwestować, nie wiem, czy to jest nawilżacz, bo też rozumiem, że alternatyw jest kilka, wiadomo, kiedyś nasze babcie czy dziadkowie wieszali mokre szmaty, jakieś tam gliniane garnki, prawda? Ale kiedy jest ten moment właśnie, żeby zacząć już panować nad tą wilgotnością?
Tak jest. Czy tak naprawdę to powinniśmy cały rok utrzymywać odpowiednią jakość powietrza w mieszkaniu, w którym przebywamy.
Mhm. Mhm.
Większość dnia.
Mhm.
I nie tylko sezon grzewczy. Akurat tak się złożyło, że rozmawiamy przed rozpoczęciem sezonu grzewczego, ale trzeba pamiętać, że to powinno być cały rok.
Tak.
Czyli wietrzymy, czyścimy, robimy pomiary, to urządzenia nie są drogie, pomiary wilgotności powietrza, ale to nie jest wszystko, bo oprócz wilgotności musimy też dbać o czystość tego powietrza.
Okej. Tak. Mhm. Tak.
Czyli raz, że musimy wietrzyć, a jeśli nie możemy wietrzyć, bo mieszkamy przy ulicach albo jest kwestia hałasu bądź tego, co się dzieje na zewnątrz, to są również urządzenia, które służą oczyszczaniu powietrza.
Mhm. Mhm. Oczyszczają. Mhm. A jaka jest, bo wcześniej Pan wspomniał, ale chciałabym jeszcze raz to, że tak powiem, podkreślić, jaka jest taka optymalna temperatura, która powinna być w naszym domu albo też w pokoju naszych dzieci?
To jest, wbrew pozorom nie powinno być za ciepło, bo to wcale nie jest dobre, w granicach dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni.
Mhm.
Tak się przyjmuje.
Okej, czyli tak, tak jak kiedyś też mówili, że otwieramy na noc czasami nawet okno i hartujemy, prawda?
Tak jest.
Lepiej się przykryć kołdrą i być, że tak powiem, w chłodniejszym powietrzu niż jednak za ciepłym, prawda?
Zdecydowanie.
Mhm.
Ja wręcz preferuję jeszcze niższe temperatury i według mnie optymalna to jest takie osiemnaście stopni.
Mhm. Okej. Okej, czyli pamiętam, osiemnaście stopni. A wilgotność?
A wilgotność to, są, to jest wilgotność powyżej czterdziestu procent, nawet i sześćdziesiąt procent.
Mhm.
A jak już wspomniałem na początku, zimą potrafimy mieć i osiem procent wilgotności powietrza w domu.
Nawet mhm. Spada, tak. Okej. A proszę mi powiedzieć, czy na przykład w Pana wiedzy, bo ja też się spotkałam z tym, że czasami mówią o tym, że do takich nawilżaczy, wiadomo, tych mniejszych modeli, można dodawać jakichś olejków takich eterycznych, które ułatwiają, tak jak się mówi, że aloes na przykład nakleja się takie te naklejki dla dzieci, które ułatwiają oddychanie, to czy na przykład Pana, że tak powiem, z Pana doświadczenia wynika, że na przykład dodawanie czegoś takiego może jakoś ułatwić, czy jednak raczej inwestować w taki czystą, zwykłą wodę?
Ja się nie spotkałem z dodawaniem olejków eterycznych do nawilżaczy.
Mhm. Okej.
Uważam, że nie należy tego robić.
Mhm.
Natomiast no, kwestia jakichś tam preferencji osobistych.
Okej. Dobrze. I tak na sam koniec chciałam jeszcze zapytać takie jedno pytanie. Co oprócz nawilżaczy powietrza, czy jakoś jeszcze możemy sobie pomóc w tym domu, żeby jednak, jednak pomóc naszemu organizmowi, naszym dzieciom walczyć z tymi, z tą suchością, z tymi bakteriami?
Oczyszczacz powietrza.
Oczyszczać. Mhm.
Czyli są teraz na rynku dostępne urządzenia, które w bardzo dobry sposób oczyszczają powietrze z, ze stałych zanieczyszczeń, z pyłków, z bakterii.
Mhm. Mhm.
Także to też warto jest zwrócić na to uwagę, szczególnie w miastach.
Okej. Czyli tak naprawdę i oczyszczacz, i nawilżacz to są jakby też...
Urządzenia, które powinny być w każdym domu, gdzie są szczególnie małe dzieci.
Okej. Dziękujemy Panie doktorze za miłą rozmowę, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.